Szczęść Boże, witam. Wiem, wiem, że miało nie być już nagrań przed następną niedzielą, no ale spojrzałem na czytania na Środę Popielcową i no i po prostu się nie mogłem powstrzymać, żeby parę słów na ten temat powiedzieć. No ale postaram się szybciutko, nie zwlekając, nie rozwlekając, choć nie wiem, czy mi się to uda. Pierwsze czytanie w najbliższą Środę Popielcową, mamy rok C, przypominam, ostatni trzeci rok w kalendarzu liturgicznym. Środa Popielcowa, pierwszy dzień Wielkiego Postu i pierwsze czytanie z księgi proroka Joela. Nawróćcie się do mnie całym swym sercem przez post i płacz, lament, rozdzierajcie jednak serca wasze, a nie szaty. Nawróćcie się do Pana Boga waszego. On bowiem jest łaskawy, miłosierny, nieskory do gniewu i wielki w łaskawości, a lituje się na widok niedoli. Kto wie, może znów pożałuje i pozostawi po sobie błogosławieństwo plonów na ofiarę z pokarmów i ofiarę płynną dla Pana Boga waszego. Na Syjonie dmijcie w róg, zarządźcie święty post, ogłoście uroczyste zgromadzenie. Zbierzcie lud, zwołajcie świętą społeczność, zgromadźcie starców, zbierzcie dzieci i ssących piersi. Niech wyjdzie oblubieniec ze swej komnaty, a oblubienica ze swego pokoju. Między przedsionkiem a ołtarzem niechaj płaczą kapłani, słudzy pańscy. Niech mówią, przepuść, Panie, ludowi Twojemu i nie daj dziedzictwa swego na pohańbienie, aby poganie nie zapanowali nad nami. Czemuż mówić mają między narodami, gdzież jest ich Bóg? I Pan zapalił się zazdrosną miłością ku swej ziemi i zmiłował się nad swoim ludem. Prorok Joel nam przekazuje jedną bardzo ważną rzecz, że Bóg jest miłosierny. To nie jest tak, że w Starym Testamencie Bóg był okrutny, gniewny, jak Zeus rzucał piorunami z chmurki, a dopiero przyszedł Pan Jezus, łagodny baranek i, i jest, stał się miłosiernym Bogiem. Bóg Starego Testamentu jest Bogiem miłosiernym. Mamy na to setki przykładów w całym Piśmie Świętym. Tu jest właśnie jeden z tych i wręcz wprost co pisze prorok Joel. On jest bowiem łaskawy, miłosierny, nieskory do gniewu i wielki w łaskawości. Taki jest nasz Bóg. Nasz Bóg nam wybaczy wszystko wiele, wiele razy. Jeżeli się nawrócimy, szczerze poprosimy Pana Boga o przebaczenie, Bóg nam zawsze wybaczy. Zawsze taki Bóg był. Tutaj też prorok Joel mówi, żeby się nawracać sercem, a nie na widok, żeby rozdzierały się nasze serca, a nie nasze szaty. Bo, no bo często właśnie, zwłaszcza w tamtych czasach, zwłaszcza w tamtej cywilizacji, ludzie pokazywali swoje uczucia właśnie poprzez rozdarcie szat, poprzez posypanie głowy popiołem, poprzez e, miny żałosne i smutne, jacy to oni są e, nieszczęśliwi, albo jacy to oni są pokutujący, czy, czy starali się unaocznić innym to, co chcą przekazać. Natomiast prorok Joel mówi, to nie o to chodzi. O to chodzi, żebyśmy w sercu tacy byli, żeby nasze nawrócenie, nasz płacz z powodu tego, że obraziliśmy Pana Boga, był wewnątrz nas, żebyśmy nie pokazywali, nie robili tego na pokaz, żebyśmy nie robili tego, żeby wszyscy się nad nami litowali, tylko żebyśmy to robili ze szczerego serca, żebyśmy to robili w relacji naszej z Panem Bogiem. To Bóg ma widzieć to, że żałujemy za grzechy, a nie nasi sąsiedzi. To Bóg ma widzieć nasze poświęcenia. To Bóg ma widzieć nasz post, nasz płacz, nasz lament, a nie wszyscy ludzie naokoło, bo nie dla ludzi to robimy, tylko dla, nasze, tylko dla, dla Pana Boga. Tutaj jeszcze też w Starym Testamencie, w tym okresie historii ludzkości, Żydzi byli narodem wybranym. Wrogami Żydów były inne narody pogańskie i tutaj prorok Joel dlatego mówi, że Bóg się uratuje nad narodem wybranym i obroni ich przed y, poganami. Ale jest to też obraz czy archetyp rzeczywistości, jaką jest, która jest taka, że my wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi. I Żydzi, i Grecy, i poganie, i Słowianie, i w ogóle wszyscy ludzie na całym świecie, i muzułmanie też są dziećmi Bożymi, a naszymi wrogami są siły nieczyste, są upadli aniołowie, jest szatan i jego y, żołnierze, i jego pomocnicy. I tak należy odczytywać te proroctwa Starego Testamentu, że Bóg nas uratuje przed naszymi wrogami, ale naszymi wrogami nie są inni ludzie. Inni ludzie to też są dzieci Boże. Naszymi wrogami jest szatan i, i inne złe duchy. Psalm. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem nieprawość swoją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje głosić będą Twoją chwałę. Psalm pokutny. Król Dawid pisał te psalmy. Król Dawid, jak, jak znamy jego historię życia z Biblii, no nie był świętym całe swoje życie. Jest teraz wielkim świętym czczonym w Kościele katolickim też, ale dlatego jest świętym, że Bóg go oczyścił z jego grzechów. Nie jest tak, tylko, tylko Najświętsza Maria Panna i, i Pan Jezus to jest jedyne dwie osoby w historii, które nigdy nie grzeszyły. A król Dawid grzeszył i to grzeszył bardzo. Ale uznał, że jest grzesznikiem, poprosił Pana Boga o dar zbawienia i, i został wielkim świętym. Więc ważne jest, żebyśmy nigdy nie popadali w rozpacz z powodu tego, jak my jesteśmy zdeprawowani, jacy my jesteśmy źli, że nam Bóg na pewno nie wybaczy. Jeżeli królowi Dawidowi wybaczył, to nam też wybaczy. Król Dawid miał całkiem, całkiem spore grzechy na swoim sumieniu. Myślę, że żaden z was nie zamordował nikogo, a nawet jeżeli ktoś z was kogoś zamordował, nawet jeżeli ktoś z was na przykład ma na swoim sumieniu grzech aborcji, czy to bezpośrednio, jeżeli jakaś kobieta czy dziewczyna mnie słucha, czy, czy chłopak, który namawiał swoją żonę czy dziewczynę do, do tego grzechu, taki grzech Bóg też nam wybaczy. Taki grzech, każdy Bóg nam, grzech nam Bóg wybaczy, jeżeli szczerze będziemy żałować i jeżeli szczerze Go poprosimy o, o, o wybaczenie. Dlatego ważne, no posłuchajcie, przeczytajcie ten, ten psalm powoli, ze zrozumieniem i, i poproście Boga o wybaczenie, bo nasz Bóg naprawdę nas tak kocha, że wybaczy nam każdy grzech. Nie odrzuci nas, przywróci nam radość ze swojego zbawienia, bo to jest zbawienie, to jest dar od Pana Boga. My nie musimy sobie na to zapracować. Musimy uznać, że jesteśmy chorzy, musimy uznać, że potrzebujemy lekarza. Musimy uznać tylko, że potrzebujemy Zbawiciela i, i przyjąć ten dar, który Pan Jezus nam wywalczył, zdobył na, na krzyżu poprzez swoją śmierć i zmartwychwstanie. Drugie czytanie z drugiego listu do Koryntian. W imieniu Chrystusa spełniamy posłannictwo jakby Boga samego, który przez nas udziela napomnień. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On to dla nas uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się stali w nim sprawiedliwością Bożą. Współpracując zaś z nim, napominam was, abyście nie przyjmowali na próżno łaski Bożej. Mówi bowiem Pismo, w czasie pomyślnym wysłuchałem Ciebie, w dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Teraz jest czas, żebyśmy się nawrócili. Nie odwlekajmy tego w nieskończoność, bo kogo oszukujemy? Siebie, Pana Boga. Dzisiaj, teraz jest czas zbawienia. Teraz pójdźmy do spowiedzi, teraz się nawróćmy i pojednajmy z Panem Bogiem. Święty Paweł tutaj Wyraźnie mówi: w imieniu Chrystusa napominam was, abyście nie przyjmowali na próżno łaski Bożej. Bo my wszyscy otrzymujemy tą łaskę pojednania z Panem Bogiem, ale musimy ją przyjąć szczerze, musimy ją przyjąć i nawrócić się, zacząć inaczej żyć. Nie kpijmy sobie z Pana Boga, bo Pan Bóg nam daje tą łaskę, ale jeżeli my jej szczerze nie przyjmiemy, jeżeli nie odmienimy naszego życia, jeżeli nie mamy tej szczerej intencji nawrócenia się, to przyjmujemy tą łaskę na próżno, bo Bóg nie pozbawi nas nigdy naszej wolnej woli. To jest nasz wybór, czy my będziemy, gdzie my spędzimy wieczność. Teraz jest ten czas nawrócenia. Werset przed Ewangelią: nawróćcie się do waszego Boga, On bowiem jest łaskawy i miłosierny. Amen. Co tu więcej dodać? I Ewangelia według świętego Mateusza, fragment kazania na górze. No najpiękniej, jeżeli ktoś nie czytał Biblii, a chciałby zacząć od czegoś, nie wie od czego zacząć, w formie takiego prologu niech przeczyta kazanie na górze. To jest rozdział piąty, szósty i siódmy Ewangelii świętego Mateusza. To jest taka cała Biblia w pigułce, to jest taka cała nauka Pana Jezusa skondensowana, taki y, plik, który jest zapakowany i dopiero go powoli można rozpakowywać. I tu jest właśnie fragment tego, tego pliku, Mateusz, rozdział szósty, wersety jeden, sześć i szesnaście, osiemnaście. Pan Jezus mówi do swoich uczniów: strzeżcie się, abyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie twoja lewa ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swojej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca twego, który jest w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy, przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i umyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Ważny tekst z kilku względów. Przede wszystkim właśnie czytać Biblię trzeba zawsze ze zrozumieniem i powoli, to znaczy rzeczywiście zobaczyć, co poeta miał na myśli, co Pan Jezus miał na myśli tutaj, mówiąc te słowa.
Przypatrzmy się temu wersetowi. Strzeżcie się, abyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli, inaczej nie będziecie mieć nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Więc dwie rzeczy tutaj są, obie bardzo ważne. Jedna, żeby nie robić dobrych rzeczy na pokaz, bo, no bo jeżeli robimy coś na pokaz, no to nas chwalą ludzie i mamy, odebraliśmy już naszą zasługę, natomiast nie ma zasługi u Pana Boga żadnej takie działanie pozorne, takie działanie właśnie, żeby się przypodobać innym ludziom. Dla Pana Boga trzeba robić rzeczy z potrzeby serca, a nie po to, żeby się ludziom przypodobać. Natomiast ten tekst nie mówi, żeby robić rzeczy w całkowitej tajemnicy. W tym samym kazaniu na górze Pan Jezus uczy w innym miejscu, żeby żyć tak, żeby ludzie widzieli w nas nasze dobre uczynki i żeby chwalili Pana Boga, który przez nas działa w ten sposób. Pan Jezus wprost mówi, że nie da się ukryć miasto stojące na górze, że nie chowa się lampy pod korcem, tylko stawia się na świeczniku. Że nasze życie powinno być taką lampą, która stoi na świeczniku, żeby ludzie widzieli w naszym życiu te dobre uczynki, żeby ludzie widzieli w naszym życiu zachowanie takie, jak chrześcijanie się powinni zachowywać. I, no bo jeżeli robimy to właśnie ze szczerego serca, to tego się nie da ukryć, tylko tu chodzi o motywację. Pan Jezus tutaj potępia złą motywację. Pan Jezus potępia tutaj tych ludzi, którzy coś robią po to, żeby się przypodobać ludziom, a nie tych ludzi, którzy coś robią dobrego i inni to widzą. Święta Matka Teresa z Kalkuty robiła bardzo dużo dobrego i wszyscy ludzie na całym świecie to wiedzieli. Była najbardziej znaną, żyjącą świętą na świecie chyba. Występowała w telewizji, dostała Nagrodę Nobla. No nie było człowieka na świecie, który nie słyszał o, o, o Matce Teresie z Kalkuty. Tylko że ona nic nie robiła po to, żeby się przypodobać ludziom. Ona wszystko robiła po to, żeby pomóc tym najbiedniejszym ludziom. I to jest ta różnica. Nie było nic złego w tym, co robiła Matka Teresa, że wszyscy o tym wiedzieli. Nie wiedzieliśmy może nawet dziesięć procent tego, co ona robiła. Niemniej jednak wszyscy wiedzieli, że Matka Teresa coś dobrego robi. Wszyscy wiedzieliśmy, co dobrego robi w tej Kalkucie i w innych miejscach. Ale nie robiła tego na pokaz, tylko robiła to z miłości do Pana Boga. Więc my też róbmy nasze czyny tak, żeby ludzie widzieli, ale róbmy je z miłości do Pana Boga, a nie po to, żeby się przypodobać innym. Chodzi o czystość naszego serca, chodzi, chodzi o naszą motywację.
Obojętne, czy to będą właśnie modlitwy, czy to będą, czy to będzie jałmużna, czy to będzie post. Mówiąc o poście, też z kolei dwie rzeczy mi się nasuwają. Pierwsza rzecz taka to to, że Kościół od nas bardzo mało wymaga już w formie oficjalnego nauczania. To znaczy my mamy pościć dwa razy w roku tylko, w Środę Popielcową i Wielki Piątek. I ten post nie jest wcale taki uciążliwy. Trzy posiłki dziennie, w tym jeden do sytości i wstrzemięźliwość od mięsa. Każdy to może zrobić. Można zjeść lekkie śniadanie, w miarę obfity obiad bezmięsny i lekką kolację i już wypełniliśmy prawo. No i w piątki mamy wstrzemięźliwość od mięsa, co już nie jest w ogóle żadnym wyrzeczeniem praktycznie, bo w dzisiejszych czasach, gdzie w każdym sklepie można przepyszne ryby kupić na przykład, to co to za wyrzeczenie? Więc jeżeli chodzi o samo wypełnienie prawa, to Kościół od nas bardzo niewiele wymaga. Natomiast my nie powinniśmy faryzejsko podchodzić do nakazów prawa, jakie Kościół nam daje. My powinniśmy właśnie robić pewne rzeczy z potrzeby serca. I wszystkie te czytania, jakie usłyszymy w Środę Popielcową, mówią, jak ważną rzeczą jest post w oczach Boga, jak wiele rzeczy możemy zmienić przy pomocy postu, jak, jak miły jest Bogu post, jeżeli robimy to w intencji jakiejś zjednoczenia się z Panem Bogiem. Bo dlaczego? No, jeszcze raz tutaj podam pod spodem link do tekstu Dlaczego pościmy, który napisałem wiele, wiele lat temu. Jakie znaczenie ma post, jaki ma sens post, ale po prostu poszcząc nasza myśl się zwraca ciągle ku Bogu. Pozwala nam to kontrolować samego siebie. Jeżeli post- nauczymy się kontrolować naszą chciwość w stosunku do jedzenia, to będziemy kontrolować naszą chciwość w stosunku do pieniędzy, do pożądań e, serca i duszy i będziemy, staniemy się panem własnego siebie. To nie emocje nami będą rządzić, tylko my będziemy rządzić emocjami. To my będziemy w stanie kontrolować. Potem to też człowiek jak pości jest głodny, jak jest głodny, to myśli, dlaczego ja jestem taki głodny? I od razu się nam przypomina to, że ofiarowaliśmy to Panu Bogu. Nasza myśl wraca cały czas do Pana Boga. Więc ten post ma wiele różnych znaczeń. No wiele złych duchów można wyrzucić tylko modlitwą i postem, powiedział Pan Jezus. Wiele, na wielu poziomach ten post jest dobrą rzeczą, więc głęboko wszystkich zachęcam, by w tym wielkim poście rzeczywiście coś ofiarować Panu Bogu więcej niż to, że nie będziemy szynki jedli w piątki. Ale mówiąc o tym właśnie, jak tutaj mówi Pan Jezus, żeby Umyć głowę, namaścić sobie głowę i umyć twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale temu, który Ojcu, który widzi w ukryciu. Chodzi o to po prostu, że wiele ludzi na przykład są osoby, które przestają palić w Wielkim Poście i stają się niemożliwe, nie da się z nimi wytrzymać. I cała rodzina liczy dni do końca postu, kiedy wreszcie tata będzie mógł zapalić tego papierosa, bo się z nim nie da wytrzymać. Nie o to chodzi. Jeżeli obojętne, co podarujemy Panu Bogu, czy to będzie ilość godzin spędzonych przed internetem, czy kawy nie będziemy pili, czy nie będziemy jeść czekolady, czy mięsa nie będziemy jeść cały, cały Wielki Post, czy w ogóle o chlebie i wodzie przeżyjemy cały post, bo też taki niedawno jeden z moich przyjaciół na forum cały adwent przepościł o chlebie i wodzie, więc ludzie się wielkich rzeczy dokonują dla Pana Boga w tym, w tym Wielkim Poście. Niektórzy rzeczywiście podejmują takie ekstremalne wyzwania i wytrzymują w nich, tylko ważne jest, żeby robiąc to, obojętne co to będzie, no bo dla niejednego, dla jednej osoby post o chlebie i wodzie będzie rzeczą łatwiejszą niż dla drugiej post od kawy porannej, bo to może być bardzo ciężkie dla kogoś, czy właśnie to, że ktoś przestanie palić, czy pić w Wielkim Poście. To mogą być wielkie wyzwania dla, dla wielu osób, ale robiąc to pamiętajmy, żebyśmy nie zatruwali życia wszystkim naokoło. Mamy to robić z radością, z miłością, z uśmiechem na ustach i no nie pokazując, jacy to my cierpiętnicy strasznie jesteśmy, jacy jesteśmy cudowni i wspaniali, bo pościmy, bo rano kawy nie wypiliśmy. Mamy to tak robić, żeby nikt o tym nie wiedział. Czy nie można dawać świadectwa? Można, jeżeli ktoś się zapyta na przykład rano, chcesz, pijesz kawę? Nie, dziękuję, Wielki Post, nie piję w Wielkim Poście kawy. Ale zrobić to z uśmiechem, dać świadectwo, ofiarowałem coś Panu Bogu, może w ten sposób przykładem zachęcimy inne osoby do tego, żeby, żeby też coś zrobiły w Wielkim Poście dla Pana Boga, ale zrobić to z uśmiechem, jakby nas to nic nie kosztowało. Róbmy dobrą minę do złej gry, czy w tym wypadku dobrą minę do dobrej gry, bo jest to dobra rzecz, że coś ofiarowaliśmy Panu Bogu, nawet jak nas skręca, nawet jak nas głowa boli, nawet jak myślimy, że już nie wytrzymamy ani godziny dłużej, uśmiechajmy się i pokazujmy wszystkim naokoło, że to jest nic. My jesteśmy, jak to się mówi, twardym trzeba być, a nie miętkim. Nie pokazujmy wszystkim, jak to bardzo cierpimy, tylko z uśmiechem na ustach ofiarujmy to Panu Bogu Pan Bóg nam zapłaci. Pan Bóg przyjmie tą naszą ofiarę, obdarzy nas łaskami za to, nie tylko nas, ale cały Kościół obdarzy łaskami, łaskami. Bo każdy nasz uczy, nasz uczynek rozchodzi się jak fala po wodzie, po, po wrzuconym kamyczku do wody. Każdy nasz zły uczynek rozchodzi się tak samo, więc róbmy dobro, czyńmy dobro i wtedy te wszystkie fale od naszych małych kamyczków, które wynikają z naszych dobrych uczynków, zrobią takie olbrzymie tsunami dobrego na świecie. I to dobro na całym świecie zaleje cały świat i zniszczy to całe zło. My to możemy zrobić i to tylko zależy od tych naszych małych kamyczków. Ofiarujmy coś Panu Bogu i zjednoczeni w Panu Bogu przez Jego łaskę naprawdę odmienimy ten świat. Wszystkich głęboko, serdecznie zachęcam do tego, by przeżyć ten post w sposób jakiś głęboki, yy, pobożny i, i zastanowić się właśnie nad tym, co Pan Jezus dla nas zrobił poprzez to, że wziął na siebie wszystkie nasze grzechy, że złożył je w ofierze, że umarł za nasze grzechy na krzyżu i dał nam zbawienie. I dzięki temu my wszyscy będziemy mogli się spotkać w niebie i być szczęśliwi przez całą wieczność. Naprawdę szczęśliwi, naprawdę przez całą wieczność. Takim szczęściem, jakiego sobie nawet nie możemy teraz wyobrazić. Wszystko dzięki temu, że Pan Jezus nam to podarował i zapłacił za to olbrzymią, wielką cenę. Dlatego jest teraz czas nawrócenia, bo żeby ten dar otrzymać, musimy się nawrócić. Musimy uznać, że jesteśmy grzesznikami. Musimy uznać, że obraziliśmy Pana Boga. Musimy Go przeprosić, postanowić się poprawić i starać się żyć, starać się być doskonałymi, tak jak Ojciec Pana Jezusa jest doskonały. Nawet jeżeli nam to nigdy nie wyjdzie, to zawsze musimy próbować i zawsze Pana Boga przepraszać za wszystkie nasze upadki. Dziękuję bardzo i do usłyszenia za parę dni.